Siema, jestem Gino, a to jest moja kolejna seria, tym razem nazywać się będzie Małe Info. Tak, pewnie nie, kilka osób z Was zastanawia się, czemu nie było filmików, ponieważ takie osoby jak koledzy ze szkoły już się mnie nawet pytali, czemu nie nagrywam. Otóż miałem jedną smutną sytuację i po prostu chciałem ten tydzień, czy tam ile, odpocząć sobie od nagrywania, no i od dnia wrzucenia tego filmiku, czyli prawdopodobnie jutro, zaczynam od nowa nagrywać. Dobrze, powiem Wam jeszcze, że zacznę też pytania, e, znaczy e, serię pytania i odpowiedzi, coś w tym stylu. No i, ty, i tyle co do tego, a informacje. Yy, przepraszam Was, ale zawieszam wszystkie serie multiplayer, ponieważ jak pewnie widzieliście w odcinku z Need for Speeda, znaczy to nie jest multiplayer i to będzie, ale no jak nagrywałem z Grzesiem, no to po prostu miałem podwójne, podwójna mowa Grzesia, a jak graliśmy y, na lanie, no to Grzesiu był u mnie i był, i było go cicho słychać. No to nie opłaca się według mnie nagrywać na razie. Czemu tak się dzieje? Dlatego tak się dzieje, że e, przez przypadek jak e, wstałem i mama mnie wołała, no to urwałem wejście do słuchawek. No i teraz muszę e, teraz muszę, no za niedługo to powinienem naprawić i będzie kontynuowana już seria. Dobra, myślę, że nic nie mam więcej do powiedzenia. Ja byłem Gino, to był no, no, nowa, to była nowa seria i widzimy się w kolejnych odcinkach już na normalnie. To siema.